Odkąd tylko pamiętam, zawsze było mnie wszędzie pełno. Przygoda ze sportem zaczęła się w pierwszej klasie podstawówki. Koordynacja ruchowa w tańcu nadawała lekkości i precyzji kata. To jest układ technik w karate. No a karate mm, dawało kondycję i energię, żeby móc mm, przetańczyć cały układ.
Warszawa to duże miasto, tętniące życiem i będące w ciągłym ruchu, dające dużo możliwości. Posiada wiele różnych zakamarków, miejsc wartych odwiedzenia. Mimo faktu, że stąd jestem, że tu mieszkam, że stąd pochodzę, to nadal wszystkich nie odkryłem.
Koniec pierwszej klasy liceum to był punkt przełomowy w mojej karierze, ponieważ dowiedziałam się, że zostałam zaproszona do grona finalistek w konkursie Jestem Szefową, organizowanym przez Kancelarię Premiera Rady Ministrów. Zostałam zwyciężczynią nagrody głównej. Rok później wyjazd do Stanów Zjednoczonych na międzynarodową konferencję liderek Women to Women, Babson College, największy inkubator przedsiębiorczości. Wizyta na Harvardzie uświadomiła mi, że jednak mam troszeczkę więcej furtek otwartych w Polsce i trudno by to było zaprzepaścić, szkoda przede wszystkim.
Od zawsze kręciłem się w świecie liczb. Matematyka to był mój konik. Miałem kilka pomysłów na dalszą edukację. Jednym z nich były finanse i rachunkowość na Koźmińskim.
Chciałam wybrać taką uczelnię, która będzie prestiżem i akredytacjami, miejscami w rankingach odpowiadała Harvardowi. No i nie myślałam, że znajdę taką, taką uczelnię, no ale znalazłam. Zaczęłam szukać i bingo! Akademia Leona Koźmińskiego. Posiada tak samo jak Harvard Triple Crown, czyli potrójną akredytację, A A C S B, amba i quis. Uczelnia oferuje pokrycie części czesnego lub nawet całości. Ja jako laureatka olimpiady miałam to pokrycie czesnych w całości. Akademia Leona Koźmińskiego ma bardzo szeroki wachlarz dostępnych uczelni na całym świecie, bo ponad dwieście, do których można wyjechać na wymianę. No i na razie myślimy, że powinna to być Australia, bo to kraj, który najbardziej chcemy zwiedzić. No ale co będzie dalej, to zobaczymy.